No to jedziemy z dzisiejszym tematem, czyli homeostaza, równowaga funkcjonalna. I wracamy do metodologii Pawłowa. Cybernetyka jest to nauka o sterowaniu. Sterowanie jest wywieraniem celowego wpływu na procesy. Jeżeli chodzi o początki badań nad homeostazą, to wywodzi się z Francji. Taki francuski fizjolog Claude Bernard w XIX wieku wyraził przypuszczenie, że w organizmie występują mechanizmy obronne, które współdziałają ze sobą na zasadzie właśnie sprzężeń zwrotnych. On tego jeszcze tak nie definiował w ten sposób, ale pozwalają współdziałać różnym częściom organizmu, tak żeby zwalczać zagrożenia, które temu organizmowi będą w jakiś sposób zagrażać. Kilkadziesiąt lat później Walter Bradford Cannon przeprowadził studia właśnie związane z tym zagadnieniem i przedstawił to w książce Wisdom of the Body, czyli Mądrość organizmu z 1932 roku i wysunął koncepcję dążenia organizmu do zachowania równowagi funkcjonalnej i nazwał ten proces homeostazą. I tutaj właśnie na podstawie tych badań Marian Mazur przyjął to nazewnictwo za Walterem Bradfordem Cannonem. Jeżeli chodzi o Mariana Mazura, to jego punktem wyjścia do rozważań właśnie o homeostazie była koncepcja systemu autonomicznego, czyli tego układu samodzielnego, który jest w stanie po pierwsze sterować się oraz przeciwdziałać utracie tej zdolności. I to są dwa główne właśnie postulaty systemu autonomicznego, procesu autonomicznego, czy też systemu samodzielnego, jak to na początku nazwał Mazur. Pierwsze wydanie, które tutaj było, tak właściwie nie wydanie, pierwsze prace, które Mazur na ten temat tworzył, niestety spłonęły w Powstaniu Warszawskim razem z jego notatkami i dopiero opublikowane zostało w 1968 roku jako teoria systemów autonomicznych. I teraz tak, jeżeli mamy mieć obydwa te wymagania spełnione, czyli po pierwsze sterować się oraz przeciwdziałać utracie tej zdolności, to tak naprawdę właśnie z tego możemy wyprowadzić homeostazę. I w takim systemie autonomicznym jak człowiek mamy dwa tory, tor informacyjny i tor energetyczny, i one muszą być ze sobą w taki sposób sprzężone, żeby właśnie wszystkim zakłóceniom, zarówno informacyjnym, jak i zagrożeniom energomaterialnym móc przeciwdziałać.
I w rezultacie Marian Mazur doszedł do wniosku, że takich podsystemów tego właśnie procesu autonomicznego, tudzież systemu autonomicznego, z których się on będzie składał, powinno być 6 rodzajów. I to jest bardzo istotne, żebyśmy sobie teraz je omówili. Pierwszym z podsystemów będzie receptor, czyli to mamy taki organ funkcjonalny. Jeżeli chodzi o egzemplifikację, to możemy taki organ wziąć jako na przykład oko, tak, które pobiera bodźce informacyjne, wizualne. Mamy ucho, podobnie pobiera bodźce informacyjne, ale słuchowo jako fala, która jest. Mamy różnego typu nerwy, które wykrywają zmiany temperatur, ciśnienia, etc. To są wszystko receptory. I jeżeli chodzi o właśnie pobieranie informacji z otoczenia, to takie organy funkcjonalne Marian Mazur nazwał receptorami. Jeżeli chodzi o tor energomaterialny, to w pierwszej swojej książce Marian Mazur nazwał to alimentatorem, jeżeli chodzi o ten organ funkcjonalny, i jego celem jest tak naprawdę pobieranie z otoczenia energomaterii, tak żeby system był w stanie nie tylko za pomocą własnej wytworzonej energomaterii, czy energii dokładnie mówiąc, oddziaływać, ale też był w stanie ją pobierać z zewnątrz. No i to jest, jeżeli chodzi o te elementy, które mają styk z otoczeniem, tak? Te, które nie są wewnątrz systemu, w tak zwanej czarnej skrzynce, która tu jest taka przerwaną linią rozrysowana. To trzecim takim elementem funkcjonalnym, który jest, to jest efektor. To jest po prostu organ, który służy nam do oddziaływania na otoczenie, zgodnie z tym, jakie jest nasze życzenie oddziaływania na to otoczenie. Wracając do toru informacyjnego, organem, który będzie kolekcjonował bodźce z receptora, będzie się, że tak powiem, z efektorem komunikował w sprawie podjęcia działań, które są optymalne dla systemu. Marian Mazur nazwał korelatorem. W największym skrócie korelator to jest organ służący do przetwarzania i przechowywania informacji. Tak, aby w odpowiednim miejscu i czasie móc stworzyć rejestraty albo korelaty. Rejestraty, czyli zapisywać nowe informacje, a korelaty, czyli na przykład skojarzyć sygnał z receptora z wcześniej istniejącym rejestratem, który mamy w korelatorze i stworzyć sprzężenie po prostu, że to, co my teraz widzimy, to już wcześniej było dobre. I zapisywać po prostu wcześniejsze stany, które tutaj przychodzą. Jeżeli chodzi o tor energomaterialny, tutaj akumulator służy do przetwarzania i przechowywania energomaterii. Jeżeli chodzi o człowieka na przykład, to takim właśnie akumulatorem jest na przykład krew, która jest w stanie przetwarzać. Jest żołądek, są jelita, etc. One pełnią funkcję akumulacji, bo tak jak krew cały czas w sobie Część energii potrzebnych składników ma, żeby ona była dostępna w takim miejscu, to pełni właśnie taką funkcję akumulacji. No i z punktu widzenia homeostazy najważniejszym organem, przy czym tak naprawdę trzeba pamiętać, że one wszystkie muszą być, nie może być tak, że pozbawimy dowolnego z tych funkcjonalnych elementów system i on będzie działał jako autonomiczny. Tak nie jest. Jeżeli dowolnego zabraknie nam składnika z tych funkcjonałów, system utraci swoją autonomię. W każdym razie homeostat musi być sprzężony z korelatorem w sferze informacji i z akumulatorem w sferze energomaterii, tak aby był w stanie właśnie ten tor informacyjny z torem energomaterialnym sprzęgnąć i wyszukać tą równowagę funkcjonalną dla systemu, która będzie dla niego optymalna. W związku z tym tak naprawdę homeostat jest tym organem, który sprawdza właśnie, czy my mamy możliwość się sterowania. Jeżeli wyczuje jakieś zagrożenie, że dane bodźce, czy to informacyjne, czy energomaterialne, zagrażają tej naszej zdolności do sterowania się, homeostat będzie przeciwdziałał. I wyprowadzając z tego definicję homeostazy jako utrzymywanie równowagi funkcjonalnej przez zespół sprzężonych ze sobą regulatorów. Dlaczego tak jest? Chodzi o to, że homeostat tak naprawdę sprzęga ze sobą różne regulatory, bo inny regulator w naszym ciele odpowiada za oddech, jak szybko oddychamy na przykład, jak dużo powietrza bierzemy. Inny odpowiada za rozszerzenie naczyń krwionośnych, inny za pot, inny za to, czy my będziemy trawić, czy nie trawić. I potrzebny jest jakiś właśnie funkcjonalny organ, który te wszystkie pomniejsze regulatory w naszym ciele albo w ciele jakiegoś systemu, który badamy, sprzęgnie ze sobą, tak aby właśnie zapewnić tą równowagę. I teraz, jeżeli sobie patrzymy na to, to występowanie wszystkich możliwych sprzężeń, jakie są, sprawia, że zakłócenie jednego z regulatorów jest usuwane przez wszystkie regulatory naraz. Czyli jeżeli nasz organizm na przykład wykryje, że jest w naszym otoczeniu zbyt ciepło, to niekoniecznie musi do tego użyć tylko jeden z regulatorów, który na przykład powoduje, że rozszerzy nam się naczynia krwionośne, krew szybciej zacznie krążyć i dostarczać i odprowadzać tam ciepło, dostarczać więcej składników, może przyspieszyć nam oddech, tak, żebyśmy szybciej wentylowali płuca. Może inny regulator znowu wpłynąć na to, że będziemy się pocić, tak żeby parująca woda odprowadzała nam więcej ciepła z organizmu. I dzięki temu właśnie równowaga całego ich zespołu jest utrzymywana z niezwykłą dokładnością, ponieważ to jest taki właśnie regulator regulatorów, ten homeostat. Bo każdy regulator taki pojedynczy w torze, możemy powiedzieć tak, że mamy jakiś bodziec gorąco, tutaj korelator daje nam sygnał, że jest gorąco, to nie potrzebny do tego homeostatu, tylko ten pojedynczy element wystarczyłby tak naprawdę bez homeostatu, że mamy bodziec, wcześniej zapisany stan, informacja do efektora i jest gotowe. Ale jeżeli mamy sprzęgnąć ze sobą właśnie różne regulatory, potrzebny jest do tego homeostat, który będzie zapewniał równowagę funkcjonalną nie tylko w tym jednym parametrze, którym dany regulator działa, ale to jest taka równowaga różnych regulatorów.
I teraz tak, homeostat jako organ wewnętrzny nie ma styczności z otoczeniem. To jest jego wielki problem, że tak naprawdę on sam nie jest w stanie ani pobrać energomaterii, ani pobrać informacji z otoczenia i musi korzystać z tych właśnie kolejnych funkcjonałów, jakie są. Czyli na przykład homeostat jest sprzężony z torem informacyjnym poprzez korelator. Oddziaływanie na tor informacyjny homeostatu musi się odbyć tak naprawdę zarówno w kwestii recepcji bodźców, jak i oddziaływania poprzez korelator. Podobnie w przypadku toru energomaterialnego, jeżeli homeostat wydaje polecenie, w cudzysłowie, że należy jakiś proces zasilić energią zakumulowaną w akumulatorze, to to też się odbywa właśnie nie bezpośrednio z homeostatu, tylko poprzez sprzężenia wewnętrzne, które tutaj mamy. I teraz tak naprawdę może w związku z tym on usuwać te zagrożenia, które pojawiają się w naszym otoczeniu, tylko poprzez te elementy. I jak na to popatrzymy właśnie z punktu widzenia systemu autonomicznego, tu wszędzie będziemy się opierali na sprzężeniu zwrotnym. O tym zrobię kiedyś dokładny wykład. Dzisiaj powiem tylko tak, że podobnie jak w trzeciej Newtona, tak naprawdę jeżeli ciało A działa na ciało B, to ciało B działa na ciało A. Nie możemy wykluczyć czegoś takiego, że oddziałujemy sobie na coś, a to coś oddziałuje na nas. Tak samo w przypadku sprzężeń zwrotnych. Jeżeli jeden system działa na drugi system, to tak naprawdę mamy sprzężenie zwrotne i takie coś, co nazywane jest sprzężeniem prostym, że jeden system działa na drugi, a ten drugi nie działa na niego. W sferze takiej realnej, subiektywnej, w jakiej żyjemy, tutaj nie istnieje. Takie rzeczy są tylko w sferze abstraktów. No i teraz tak, ponieważ wiele różnych procesów może się odbywać jednocześnie, więc homeostat musi być organem złożonym z wielu obwodów sprzężeń powiązanych ze sobą. Dzięki czemu powstanie sprzężeń rozbieżnych w jednych obwodach przeciwdziała sprzężeniom zbieżnym w innych i na odwrót. W wielkim skrócie chodzi o to tak naprawdę, że dzięki temu, że homeostat jest w stanie być tym regulatorem regulatorów, to nie musi przeciwdziałać danemu zagrożeniu w sposób taki, który będzie na przykład najbardziej energochłonny dla niego, tylko jest w stanie, regulując różne parametry, tak zoptymalizować działanie różnych regulatorów, żeby jak najmniejszym kosztem dla siebie stworzyć sytuację, która będzie zgodna z równowagą funkcjonalną. A wracając do poprzedniego wykładu, po prostu jeśli mamy charakter, on jest o określonych parametrach, które są dla niego optymalne, jesteśmy w jakimś punkcie charakteru, to homeostat będzie dążył do tego, żeby właśnie zarówno to otoczenie, które jest wokół niego, jak i właśnie zdarzenia, które mogą się pojawić, tak sterować, żeby to było jak najbliżej zbliżone do punktu charakteru. Tam jeszcze do tego sobie weźmiemy tolerancję i podatność i mamy wtedy zakres działania homeostatu, który będzie zawsze próbował nas ten punkt dynamizmu wprowadzić, ponieważ to jest optymalny punkt dla danego systemu autonomicznego. No i wśród tych receptorów, które tutaj mamy, jeszcze musimy wyróżnić tak naprawdę za Mazurem coś, co byśmy nazwali ekstrareceptorami, czyli receptory do pobierania informacji z zewnątrz i interreceptory, które służą do pobierania informacji o systemie samym w sobie. To już jest taki troszeczkę wyższy stopień, ale chodzi o to, że tak naprawdę jeżeli ten homeostat tutaj ma działać, to on musi mieć informacje nie tylko o tym, co jest na zewnątrz, ale musi mieć też informacje o receptorze, korelatorze, akumulatorze i tak dalej. Więc są też receptory, które pobierają informacje o tym, ile mamy energii zgromadzonej, jakim zakresem informacji dysponujemy w korelatorze. I homeostat właśnie korzysta z tej funkcjonalności, żeby nie tylko wiedzieć, jakie jest otoczenie, ale jaki też jest on sam. W związku z czym jest to optymalne rozwiązanie do tego, żeby sterować się w otoczeniu, ponieważ dla normalnego obserwatora system jest widoczny tylko w tych trzech punktach, tak? Bodźce informacyjne, bodźce energomaterialne i działania reakcji systemu. Środek nie jest widoczny. I teraz jeżeli ten homeostat byłby na zewnątrz systemu, to część tych informacji, które są wewnątrz systemu, nie byłaby widoczna. Można to przyrównać na przykład do działań służb czy różnych organizacji i nazwać to tak zwaną obserwacją uczestniczącą. Pewnych rzeczy po prostu z zewnątrz nie widać. Trzeba wejść do środka i dopiero z środka pewne rzeczy są możliwe do zobaczenia. Istotne w działaniu homeostatu jest to, że wprowadza ono do systemu autonomicznego rozróżnienie pomiędzy tym, co zakłóci równowagę funkcjonalną, a tym, co będzie ją przywracać. Czyli w takim wielkim skrócie, mówiąc językiem potocznym, pomiędzy tym, co jest przez system autonomiczny i jego równowagę pożądane, a tym, co jest niepożądane, a już bardzo skracając, tak żeby łopatologicznie wyjaśnić, po prostu rozróżnić dobro i zło. Zarówno w naszym samym systemie, jak i w naszym otoczeniu, czyli wszystkie stany zakłócające naszą równowagę wewnątrz możemy przyjąć, sobie tak zdefiniować, że są złe, jak i te wszystkie zagrożenia, które będą nam oddziaływały z otoczenia, a nasz homeostat uznaje, że są zagrażające albo naszej zdolności sterowania się, albo możliwości przeciwdziałania utracie tej zdolności, będą w cudzysłowie uważane za złe. W związku z tym funkcjonowanie homeostatu przyczynia się do najskuteczniejszego sterowania się systemu, a więc do możliwie najdłuższej egzystencji systemu autonomicznego. Czyli odnosząc się do poprzedniego wykładu, system o ograniczonej rozbudowie, jeżeli chodzi o charakter, który będzie właśnie działał w oparciu o homeostazę, będzie dążył do tego, żeby w pierwszym okresie jak najszybciej zbudować swoją masę docelową, następnie żeby ustabilizować proces, a następnie przeciwdziałać w maksymalnym możliwym stopniu entropii, żeby spowolnić rozpad tego systemu. I to będzie też funkcja właśnie homeostazy. I co jest ważne, to możemy też właśnie tutaj, odnosząc się do tych wszystkich rzeczy, powiedzieć, że system autonomiczny steruje się we własnym interesie. I pojawia nam się nowe słowo, tak naprawdę, interes, które tak naprawdę możemy rozwinąć o już wcześniejsze postulaty, czyli system zdolny do utrzymania się w równowadze funkcjonalnej, system dążący do utrzymania swojej egzystencji i system funkcjonujący we własnym interesie.
I to jest takie rozwinięcie tych postulatów systemu autonomicznego, jeżeli chodzi o właśnie wprowadzenie celu, interesów do rozważań o homeostazie, ponieważ już tutaj nie będziemy tylko rozważali właśnie samej egzystencji tej w czasie, jaka jest optymalna, ale też możliwości tego, żeby realizować swoje cele. Czyli homeostat staje się nie tylko takim nadążnym elementem, który pozwala nam reagować na bieżąco na zakłócenia, które się pojawiają wewnątrz i na zewnątrz systemu, ale jednocześnie jest w stanie tak optymalizować program oddziaływania systemu autonomicznego na otoczenie, żeby przyszły docelowy stan otoczenia zoptymalizować względem parametrów wewnętrznych systemu. I to jest bardzo ważna funkcjonalność homeostatu, o której nie zawsze wiedziałem, a jest bardzo istotna, że też homeostat jest właśnie takim organem funkcjonalnym, czyli nie jesteśmy w stanie go wskazać, gdzie on się znajduje, bo on jest rozłożony w przypadku człowieka pomiędzy różne elementy, pomiędzy mózg, trzustkę, nadnercza, etc. A jest on w stanie też wyznaczać cele, które będziemy realizowali na zewnątrz, które są w interwałach czasowych dłuższych niż po prostu prosta reakcja, tak? Akcja, reakcja. To może być takie coś, że nasze dzisiejsze działanie, które my podejmujemy, jest uwarunkowane od tego, co my chcemy osiągnąć za jakiś dłuższy czas. Czyli na przykład chcemy, żeby nam było ciepło w zimie, to w lecie budujemy dom. Jeżeli byśmy mieli tylko taką równowagę nadążną, że jest bodziec, robi się zimno, to byśmy co najwyżej sobie lepiankę zrobili. Ale jeżeli my teraz wiemy, że będzie zimno, to możemy sobie ten dom wybudować zawczasu w optymalnych warunkach, kiedy jest ciepło, mamy dostęp do surowców i przygotować się na te stany, które będą późniejszymi zagrożeniami. I to też jest funkcja homeostazy. I teraz kwestia tego, że niebezpieczeństwo utraty zdolności sterowania się jest najmniejsze, gdy stan systemu autonomicznego jest najbardziej odległy od obu tych granic. Czyli chodzi o to, że jeżeli mamy jakieś dwie niszczące wartości, tak? Może być na przykład nam za gorąco albo za zimno, to optymalny punkt dla systemu autonomicznego będzie taki gdzieś mniej więcej pośrodku, tak? Żeby nie było ani za gorąco, ani za zimno. Tak samo jest z ciśnieniem, z powietrzem, z żywnością, wszystkimi innymi elementami. I właśnie taki stan, jak najbardziej odległy od tych dwóch stanów, które nam zagrażają, będziemy nazywali jako równowaga funkcjonalna, ta taka optymalna dla nas. Idąc dalej, układ autonomiczny może się sterować bez zewnętrznego organizatora. Jest on sam swoim organizatorem i steruje się we własnym interesie. Co więcej, układ taki, sterując inne układy, staje się przez to ich organizatorem. Co to daje? To nam pokazuje też, że jeżeli człowiek jest w stanie osiągnąć autonomię, zrozumieć swoje cele, to jest w stanie też sterować swoim otoczeniem. I to nie tylko, to może być właśnie martwa materia, która nas otacza, czy energia, która jest, ale jeżeli człowiek jest autonomiczny, to może również sterować innymi systemami autonomicznymi, tak żeby razem wspólnie uzyskiwać cele, które dla pojedynczych osób są niemożliwe do zdobycia.
I to na dzisiaj tyle. Zapraszam na wykład w drugiej części. Rozwinę trochę więcej ten temat właśnie współdziałania ze sobą systemów autonomicznych i homeostazy, która będzie oparta właśnie o więcej niż jeden system autonomiczny.